Idzie facet z psem na spacer koło jeziora i nagle wyłania się syrenka z wody. Facet zdziwiony pyta: kim jesteś, piękna kobieto? Jestem syrenką, mieszkam w tym jeziorze. Mogę spełnić twoje wszystkie najskrytsze fantazje. Facet myśli dłuższą chwilę i mówi: jakbym chciał kochać się z kobietą pachnącą rybą, to bym powiedział żonie, żeby się tydzień nie myła.
Jasiu, nie obgryzaj paznokci!
Krzyczy mama.
Jasiu, powtarzam, nie obgryzaj paznokci! Jasiu, do cholery, nie obgryzaj babci paznokci, bo zamknę trumnę. Chłopak spotyka się z dziewczyną już długi czas. Spotkali się u niego w domu. Gdy atmosfera zrobiła się gorąca, dziewczyna mówi. Chciałabym, żeby mój pierwszy raz był wyjątkowy i ma być to po ślubie. Chłopak spojrzał na nią i mówi.
Okej, jak weźmiesz ślub, to zadzwoń.
Romantyczna kolacja ze świecami. Siedzi mąż z żoną, jedzą i rozmawiają.
Krystyna, znamy się od tylu lat, mamy trójkę dzieci, wiele kłótni za nami, a za każdym razem, gdy się kochamy, to czuję się, jakby to był nasz pierwszy raz.
O Marian, jaki ty jesteś kochany! Dziękuję ci za takie ciepłe słowa.
Krystyna, nie dziękuj, po prostu jesteś do bani w łóżku.